Nie pomoże nawet święty turecki, agent zero siedem i kapitan Klos. Kapitan K na pełnej kurwie, z całą brygadą wali po kipie. Nie będzie dzisiaj nic innego, tylko siekanko towaru na klipie. Kapitan K to jest bandyta, wiozła nas dzisiaj do niego taryfa. Ładnie płacimy, jesteśmy kwita, ktoś zastrzelił w nocy szeryfa.
Kapitan Cox, Cox pociągnie dziś w nos. Kapitan Cox zajebie dziś w nos. Kapitan Cox, Cox pociągnie dziś sztos. Kapitan Cox będzie walczył całą noc. Kapitan Cox, Cox pociągnie dziś w nos. Kapitan Cox zajebie dziś w nos. Kapitan Cox, Cox pociągnie dziś sztos. Kapitan Cox będzie walczył całą noc.
Dobrze, dzień dobry, witamy Państwa z Sowiecka, z Gazprom Areny, gdzie czeka nas piąty mecz pierwszej kolejki Ligi Urańskiej, a tutaj Maccabi, właśnie prezentowany klub żydowski kontra Spartak Sowieck. Spartak jeden z faworytów, jak wiemy, do mistrzostwa, na pewno do walki o tytuły. Maccabi z prostym celem utrzymania. Pamiętaj zwrócić uwagę na flagi.
Dokładnie.
<clears throat> No, ciekawe, no doskonale wiemy o poglądach kibiców Spartaka, o ich pochodzeniu.
Oni się z tymi poglądami nie kryją, prawda? Są byli partyjniacy, komuchy.
Chuje generalnie.
Generalnie chuje, tak, dokładnie.
No, Spartak to jest taka kurwa po prostu. No, trudno. Nic na to nie poradzimy.
Taka kurwa, której aż kibicuję.
Tak jest. No i na tej, no, to, <laughs> no ciekawe czemu im kibicujesz. No w każdym razie, a oto trener, trener Maccabi?
Nie wiem.
Matityahu Netanyahu, tak?
Ale szybko chowałem te, te <laughs> ręczniki.
A dobrze, no trener, zobaczmy sobie na skład Spartaka, w bramce Kastratow, w obronie Wileński, Wiśniewski, yy, ktoś tam Murynow, Fiodorow, w pomocy Kazzolini, Ciplewski, Nagekutas, w ataku Hooligan Bourbon, Paris Platynow i Artiom Pindol. Trenerem oczywiście Aleksiej Szlucha, tak? Tak on miał na imię? Aleksiej Szlucha.
Mm, tak, ale jest Aleksiej Szlucha. Aleksiej Szlucha, da.
Komentator się wczuł bardzo w Spartaka. Zresztą komentarz może być nie, nieobiektywny, bo swoje Żydzi są po drugiej stronie. No właśnie, ich skład. W bramce Albert Zweistein, w obronie jest Dawid Grünhagel, Brodeberg, Plattstein, potem w pomocy Jutstein, Grzybobobow, Ebreo, Brodeberg, w ataku Napleton obcięty, Maciej Steinman i Izrael Końbą. Warto tu opowiedzieć więcej o Grzybobobowie. Otóż to jest jedyny goj w tym zespole i w dziejach tego zespołu. No na ogół goje nie mają wstępu do klubu będącego reprezentacją Żydów, ale yy, Grzybobow był kibicem Maccabi od dziecka, był zaangażowany w klub, to mu pozwolono zagrać.
<clears throat> On jest
No i... No i...
Żydem z powołania.
Tak. Dobra, no Żydami grać nie będę.
A komuchami to już jak najbardziej.
No i zobaczmy, mamy już pierwszy gwizdek na Gazprom Arenie, stadionie zmodernizowanym w dwa tysiące dziesiątym roku przez, między innymi dzięki środkom z rosyjskiego koncernu.
Wtedy jeszcze nikt nie wiedział, ym, co ten koncern knuje. Teraz każdy wie, ale każdy to ignoruje.
Co on takiego w sobie?
Co? Sponsoruje y, machinę wojenną Włodzimierza Putina.
Nie no wiem przecież.
Jego ekscelencji Włodzimierza Putina.
Widzimy kilometr, widzimy kilometrowy spalony, bo ogromny tutaj. Nie wiem, dziwne, że sędzia tego nie, nie dostrzegł gołym okiem. Teraz Wiaczesław Fiodorow.
Ale po to mamy W A R.
Jest Nagi Kutas. Ten pół...
Wow!
Nawet nie jest wart, to jest półautomatyczny spalony. Na pleton obcięty do Coinbauma. Coinbaum! Ale zawodowo wyczyszczony przez obrońcę Spartaka. Ależ mecz od straty do straty. Teraz na pleton obcięty. I znowu spalony.
Znowu kilometrowy? Proszę Państwa, wiatr piętnaście kilometrów na godzinę w stronę lewą. No kurwa, nie wiem jaki to jest kierunek.
Nie wiem, od, nie wiem czy od kamery. Chyba tak, no jak od kamery. To...
Północną chyba.
No. Dobrze. Nagi Kutas. Nagi Kutas, Ciplewski. Pindol.
<laughs>
Pindol może tam zagrać. Do Platynowa. Paris Platynow. Co zrobi Platynow? I broni to Albert Zweistein.
No Pindol prawie z asystą, ale tylko prawie.
Tak jest. W sumie jak rozegrają to piłkarze z...
Jak to kurwa działa?
Normalnie chyba. Piłkarze Spartaka i próba przewrotki chyba Nagiego Kutasa.
O.
Nagi Kutasa, ale... <laughs> No i udało się to.
Ale jest Węgier.
Tak, teraz Maciej Steinman. To Nagi Kutasz w zasadzie.
No tak, ale ktoś nie potrafi tutaj czytać w naszej budce komentatorskiej, w zasadzie studiu, bo nagrywamy w studiu. A niektórzy też yy, nasi poprzednicy nagrywali w studni.
Jeszcze Platynow. Platynow! Blisko.
Także i tak mamy szczęście nagrywając w studiu, a nie studni.
No właśnie, no też wiemy, że nasi niektórzy poprzednicy czasami po prostu siadali wśród kibiców i musieli komentować. Z mikrofonem w łapie.
No ale to jednak trochę w poprzednich latach, bo teraz to już...
Tak, to już dawno temu. I zdarzały się, zdarzały się pobicia, mimo że siadały i na sektorze rodzinnym, no to i tak wiemy, że w Uranie, no to mm, wszyscy są.
Cze... Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie, nawet dzieci.
Nie bez powodu, to jest strefa kibola. Tak, a tymczasem Bourbon i yy, broni to po raz kolejny Zweistein.
Ostatnio Izolator Uran wyszedł nawet z inicjatywą ym, ustawki dziewięć plus. dziewięć minus.
No tak.
U, U, U dziewięć.
I Cazzolini nie ma.
Ustawki U dziewięć. Czy, co sądzisz o takim czymś?
Tak, do lat dziewięciu. Do lat dziewięciu, no. Tam jest, tam jest mocna ekipa w Izolatorze, nie wiem, czy inne ekipy mogłyby sobie pozwolić na udział w takiej stawce. A tymczasem wyczyszczona piłka przez obrońców Maccabi i Wileński.
Wileński, Ciplewski, Fiedorow, Nagikutas, ale się obrócił. Nagikutas z daleka, ale...
Petarda!
A!
A! Pindol! <laughs>
Ale broni to Żyd. Oleż.
Wow!
Oj, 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 problemy.
Karta wysiadła graficzna, kurwa!
Problemy z realizacją, chyba prze...
<laughs>
Przepraszamy, mamy drobne problemy z realizacją. Drobne problemy realizacyjne, ale na szczęście.
Karta graficzna siadła.
Tak, ale na szczęście.
Ale sama się poprawiła.
Na szczęście już jest ok. I będzie dośrodkowanie.
Chyba te rzuty, rzuty rożne są chyba niebezpieczne po prostu.
Pindol, ach!
Oj! No Pindol to ten wrzucał.
Zno... Chłopaki chcą przewrotki tutaj, widzę, próbować. No ale żeby tak
Chcą tego gola, yy, prawda, goja w zasadzie nawet.
goja kolejki, no to myślę, że przeciwnikom to nie grozi.
Dokładnie, kolejki.
A tymczasem <laughs> znowu przewrotka. Nie wiem, co to miało na celu.
<clears throat> Kibice Maccabi podobno y, zaczęli ostatnio y, wybierać goja kolejki. Ma to polegać na tym, że piłkarz, który najbardziej zaszkodził Maccabi, jest na takiego wybierany.
Goj kolejki. Zobaczymy, kto będzie gojem kolejki.
Nie, nie w tą stronę! Kurwa!
Co to było?
<laughs>
Co to było?
Bo ja się odwróciłem na chwilę i to, ta chwila wystarczyła, żeby on już tam to wrzucił.
Tak, to, to właśnie powiedział piłkarz Spartaka i spalony, spalony.
Ech, co za geje.
No, zobaczymy, czy tutaj Maccabi wywiezie punkty z Sowiecka. No byłoby to na pewno wielkie osiągnięcie dla nich, wywieźć punkty z tak trudnego terenu. A tymczasem Pindol. Pindol.
Okej, Pindol to zjebał. Pindol się nie patrzył. Pindol szedł do przodu. Pindol przeprasza.
Idzie, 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 idzie do przodu jak burza, tak?
Tak. Nie bierze jeńców żadnych.
Nagi Kutas. Nagi Kutas, ale czekał za długo chyba.
Jaki kutas chyba dostał po jajach, został taki smyrnięty, taki został.
A teraz zobaczmy, Jutstein. Będzie szansa, Jutstein. I blokuje to obrońca Spartaka. Obrona Spartaka na razie nieźle dysponowana. A jak z atakiem Nagi Kutas do Bourbona. Hooligan Bourbon. I Platynow. Paris Platynow. Jest tam w polu K. Kurwa, co on miał na myśli?
Wow!
Co on miał na myśli, proszę państwa?
Ja jestem podniecony taką grą.
Dzisiaj, no, dzisiaj Żydzi idą po trzy punkty, proszę państwa.
Chyba tak, tak to wygląda. A!
O, tymczasem Coinbaum, będzie bramka Coinbaum. Nie, jeszcze Jutstein. I ależ spróbował.
O! Przytulił się tam do zawodnika Spartaka, nasz naczelny Żyd. Czy no nie naczelny, tu naczelnych Żydów mamy wielu.
Myślę, że Izrael Coinbaum z takim piłkarzem.
Ch- chyba tak.
A tymczasem Spartak klepie sobie piłkę. O, ależ zjebali to, proszę państwa.
Koncertowo niczym na koncercie Ewy... Y...
W koncercie kogo?
Chciałem powiedzieć Ewy Braun, nie wiem dlaczego, <laughs> ona chyba...
Może Kanyego Westa, tak?
Ona, ona chyba nie koncertowała za bardzo.
No nie wiem w sumie.
Nie, nie kojarzę jakiegoś koncertu znanego Ewy.
Dobrze, Hooligan Bourbon, zobaczmy, co zrobi. Hooligan Bourbon z daleka, ale jest to obronione przez...
To miało szansę wpaść. Dlaczego znowu karta umarła?
Dlatego, że jest rzut rożny.
O chuj chodzi. Czy jak rzucimy, to się poprawi? Sprawdźmy to. Oczywiście kurwa, że nie. Mm.
No i dobrze, wracamy po problemach realizacyjnych. No nie wiem, jakaś słaba jakość tutaj. W sowiecku internet jest nie najlepszy po prostu.
Po prostu ym, lokalny wóz transmisyjny się przewrócił. Musimy korzystać z y, lokalnej telewizji.
Tak, tak, tak. Teraz Nagikutas, co zrobi? Nagikutas i...
Z, z lokalnej telewizji Sowieck Adin, finansowanej, współfinansowanej przez Gazprom.
Patrzmy, Hooligan Bourbon. Teraz dośrodkowanie. Ciekawe tutaj
Ciekawe zagranie Maccabi.
jest Fiedorow. I będzie rzut wolny dla Maccabi.
Hmm, chujnia.
O, ależ to było ryzykowne.
Ja jestem trochę zszokowany, że Spartak tutaj nie wygrywa. Nie tego się nie tego oczekiwałem.
Nie, nie jestem zszokowany.
Ale w zasadzie masz rację. Nie powinniśmy być tutaj zszokowani wynikami. Nigdy.
Tak, tak, to jest Liga Urańska, pamiętajmy.
Tu się może okazać, że zeszło, zesz, zeszłoroczny mistrz spadnie z ligi. Tu się wiele może okazać.
No akurat w to to wątpię, bo jednak ta różnica... Ale, ale wszystko jest możliwe, tak.
Wszystko jest możliwe.
Maccabi mówiło, no niektórzy mówili tutaj o walce o mistrzostwo, ale akurat tutaj mocno odlecieli, a tymczasem Ciplewski, Ciplewski, będzie bramka! jeden do zera! Po rozpoczęciu od razu chuj Ciplewski. Rewelacyjnie to zrobił. Mamy bramkę.
Kapitan.
Kapitan, no tak, znaczy kapitan, właśnie. To znaczy kapitan. Nie spodziewałem się, że od razu po rozpoczęciu ze środka padnie bramka, no to się zdarza rzadko. Ale zasnęli tutaj Żydzi. Swoją drogą, ym, też jest...
Proszę Państwa, mamy zmianę. Za Wiśniewskiego wejdzie Wiśniewski.
Kurde, jak to...
Dziwna decyzja trochę.
Dziwne dosyć. Z Maccabi jest o tyle dziwna rzecz, e, że ich piłka... <laughs>
Że?
Tak, że ich piłkarze nigdy nie biorą pryszniców po meczu. Podobno się boją. Nie wiem czemu.
Oni tylko u siebie w domu biorą.
Tak, ale wszędzie, nigdzie indziej nie biorą.
<laughs> Proszę zobaczyć na zmianę.
Wiśniewski zastąpił Wiśniewskiego. Myślę, że ta zmiana dużo wniesie do zespołu.
<laughs> Bardzo. Szczególnie, że mam identyczny overall.
A tymczasem Bourbon, Ciplewski.
Ja pierdolę, ale on to wypuścił, naprawdę, zajebiście.
Ciplewski, co on tutaj wymyśli?
Zajebiste to było podanie na dobre.
No i co? Pff, faulowany!
Kurwa, przecież zasłoniłeś mi ręką i sfaulowałem ziuta jakiegoś.
No faulowany był Ciplewski, no. Się wkurwiłem.
Ale teraz faulowany jest Żyd.
Dobra, ciul tam z tym Żydem, lecimy dalej.
Zaraz jakiś nasz, prawda, niewinny zawodnik dostanie żółtą, bo się zagapił, po prostu nie widział, bo ktoś mu ręką zasłonił, tak?
Dobra, tam nieważne.
Biedny piłkarz. Albo może nie dostanie.
Wileński może wypuścić Ciplewskiego, który jest na spalonym, ale puścił tę piłkę bardzo mądrze. Tylko po to, by potem znowu ją wziąć.
A nie, jednak dostanie nasz ziutek kartkę, był to Stalin Bourbon.
Stalin Bourbon, tak. Czemu znowu z ruskim akcentem powiedziałeś? Stalin Bourbon.
Tak się czyta, Bourbon.
Bourbon. Bourbon.
Bourbon!
Bourbon, a nie Bourbon.
Bourbon! O! O!
No ależ tutaj chcieli ruszyć piłkarze Spartaka, ale Latstein był szybszy.
<clears throat> Ta, o. Stalin Bourbon. Stalin Bourbon, wперед! Zar...
Czekaj.
<clears throat> O, karny.
Obcięty karny będzie! Ależ to było bez sensu.
O, chciałem, on właśnie e, chciał piłkę przyblokować, ale coś mu e, skurcz w nodze po prostu i poszedł po... Kurwa, no co za debil jebany.
No nie, nie, tutaj ciężko to wyjaśnić Murynow. <clears throat> No i zobaczmy, będzie szansa dla klubu żydowskiego na wyrównanie.
Swoją drogą, dobrze, że Murynow, a nie tam, że tam jest R, a nie R Z.
I zobaczmy, Jutstein kontra Kastratow z jedenastu metrów. Jutstein i pięknie pod, pod ladę. jeden do jednego. Maccabi wyrównuje i mecz zaczyna nam się od nowa. Widzimy trenera Matitiach Netanyahu. Tymczasem no, a Jutstein perfekcyjny rzut karny. Wyczuł jego intencje yy, Kastratow, ale no nie miał żadnych szans.
No. Ym, to tego, to gramy dalej.
Oczywiście gramy dalej, a...
Gramy, nie sramy, yy, bo jak trzymamy się ramy, to się nie posramy.
Ależ fantastyczne uderzenie Platynowa. osiem metrów i może by wpadło.
Wagner Hooligans, czerwona część sowiecka.
No tak, zawsze
W D B, W D W jest nieba
patrzeć na flagi, bo to jest ten folklor kibicowski w Uranie jest niesamowity.
bardzo rozbudowany i taki niecodzienny właśnie.
Bardzo ciekawy, tak. Natomiast teraz na pleton obcięty.
I pff, <laughs> chciał chyba trafić w kibiców gości. Słusznie. Będzie rzut rożny.
I save the button, kurwa, jego pierdolona mać!
Jutstein z rzutu rożnego i broni to Kastratow.
Wyruchał tam tą piłkę, zapłodnił ją, także będziemy mieli małe pił piłczątka.
A Stratow ale stracił tą piłkę.
Kurwa.
Grzybowowow z daleka, ale tam...
Interweniuje obrońca Spartaka.
Tak jest. Czyli będzie rzut rożny. Po raz kolejny Jutstein z rzutu rożnego.
Jaki on jest, jaki to jest kurwa rzut, jak on to kopie?
Środ...
Nie, nie pomyślałeś o tym nigdy?
No to rzut, ale rzut, kop... rzut nogą.
No to się nazywa kopnięcie!
Kopnięcie, rzut nogą, jeden pies. Dobrze, Wiśniewski. Szansa dla Spartaka, ma tam możliwość zagrania w pole karne. Wiśniewski i... Gówno!
Broni to! Broni to bramkarz Maccabi, nie wiem kto to jest.
No Zweistein.
A, bo to ja jestem, dobra. Wie jak to się robi.
Czemu tak nisko?
To jest nie... To, a, to jest na odwrót!
No, na odwrót to ma sens.
<laughs> Dobra!
Kopiąc pod piłkę kopiesz wysoko.
A nie mówię, czy to ma sens, czy nie ma.
Że Platynow przeniósł tą piłkę nad poprzeczką. Jakiś taki niezbyt. Znaczy całkiem ciekawy mecz. Są...
Tak, nasi piłkarze jeszcze uczą się grać. Oni tak naprawdę dopiero wyszli ze żłobka.
Tak jest.
Są klony tych... Ci piłkarze, co grali w poprzednich latach, to to są po prostu ich klony, które dopiero uczą się grać.
No tak, wielka wymiana piłkarzy urańskich nastąpiła.
Tak, co, co, co jakieś cztery lata około.
No tak, akurat ostatnia miała miejsce cztery lata temu, więc doszło teraz do nowej i będzie... Będzie... Co tu? Niby tu on faulował.
Oczywiście, nie widziałeś to?
Proszę państwa, proszę państwa, Żydzi przekupili sędziego.
Czy ty jesteś ślepy?
Drugi gol Ciplewskiego. Nie spodziewaliśmy się, że to on będzie głównym strzelcem.
Błędnik mu zwariował.
<laughs> Możliwe.
<laughs> Po takiej ilości alkoholu, proszę państwa, to i wam by błędnik zwariował.
No tak. Spartaku lubią pić. Co to kurwa było, proszę państwa.
<laughs> Jebnął w tego bramkarza Zweisteina biednego. Dwa kamyki tylko.
Proszę zobaczyć, strzelić dwa gole, będąc kompletnie pijanym, to jest naprawdę wyczyn.
Tak, Spartak ma taką niepisaną zasadę, że na trzeźwo nigdy nie wychodzą na boisko.
Zobaczmy, jak, jak czy Żydzi odpowiedzą.
Czemu kurwa tak długo? Oni tą Fifę chyba specjalnie pierdolą, żeby gorzej, żeby gorzej działała i żeby się ludzie bardziej wkurwiali i więcej kasy kurwa wydawali na Ultimate Team, bo to ja kurwa nie widzę tu kurwa.
Nie wiem. No. Dobrze, Ebreo, Steinman, jeszcze szansa dla Żydów.
Aaaa!
Będzie bramka, nie ma bramki.
Ja pierdolę, na pustą praktycznie. No ślepy kurwa chuj z niego, <laughs> naprawdę.
Ślepy chuj. Kastratow.
No ślepy chuj to jest taki trochę kret, nie wiem czy zauważysz, on też taki ślepy chuj.
I zawodowa strata piłki ze strony Spartaka.
Zawodowo, oni, oni są w tym wyszkoleni, tak.
A tymczasem bramkarz Spartaka idzie na grzyby. Ale, ale, ale już wraca spokojnie.
Nie, nie! Panie Tomaszu, tu nie ma dogrywki! A właśnie, my się nie przedstawiliśmy chyba dzisiaj.
A, no trudno. Dobrze, Paris Platynow może dobić Maccabi Platynow. Czy będzie bramka Platynowi? Gówno. Ależ ci zawodnicy w ogóle no straszna, słaba, strasznie słaba skuteczność jest.
Tak, tak.
Oj, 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 no dobrze. Bon. Co, co to ma być, kurwa? Stein Bourbon. Fantastyczne dośrodkowanie.
Perfekcyjne.
Nagi kutas i...
Gol! Nie ma. Ale no, dośrodkowanie dobre, było przynajmniej do środka.
Zobaczmy na akcję Żydów. Znaczy, na co tu ich jeszcze stać? Steinman.
I zapisał przycisk. Ja pier... Aaaa! No ty kurwo!
A tymczasem, ależ błąd.
Chodź tu kurwo! Ale cię kurwa teraz koszę.
Maccabi.
O ty śmieciu jebany!
Szansa dla Maccabi i poprzeczka. Ależ mają, ależ mają farta. I... I gówno. Ależ mają farta. Piłkarze Spartaka. dwa do jednego kończy się ten mecz. Bardzo gówniany, muszę powiedzieć.
Tak więc teraz możemy się wreszcie przedstawić. Komentował dla Państwa Alfons Bauchmann.
I Tomasz Kopawryj.
A my Państwu dziękujemy. Trzy punkty dla Spartaka, zero punktów dla Maccabi.
Czyli tak jak miało być, chociaż styl, w jakim dokonał tego Spartak, no nie powala.
W tej kolejce pozostaje jeszcze jeden mecz, aczkolwiek go nie skomentujemy, nie mamy praw autorskich.
Nie chce nam się.
Prawa mamy, ale... Tak, po prostu około połowa meczu jest komentowana.
Nie chce nam się. Dobrze, widzowie, chuj wam w dupę, oglądacie bez komentarza. Przepraszamy bardzo. Do widzenia, dziękujemy. Siemano.
Gdzie oglądacie wcale, pojebało?
No.